Dwa dni temu wróciłem z Krakowa. Już troszeczkę ochłonąłem i chcę wam opowiedzieć troszeczkę o moich przeżyciach z Krakowa. Także hej, cześć, witajcie, z tej strony ZMASLO. Całą swoją relację podzieliłem na dziewięć punktów, tak żeby po trochu opowiedzieć wam o wszystkim. Ze względu na to, no, że była to dość yy, duża impreza i że byłem poza domem, nie miałem ze sobą swojego aparatu, e, miałem ze sobą telefon, także parę klipów e, ponagrywałem telefonem, także porobiłem też trochę zdjęć. Cała relacja będzie wyglądała mniej więcej w ten sposób, że trochę wam poopowiadam i będę w to wszystko jakby wplatywać i zdjęcia, i filmy. Tak więc punkt zero. Na początek chciałbym zaznaczyć, że dla mnie odbiór tego całego Krakowa e, był, przypuszczam, zupełnie trochę inny niż e, dla innych osób z grupy, które z nami jechały. Głównie dlatego, że byłem bardzo zmęczony, bo dwa tygodnie przed wyjazdem byłem na Woodstocku, a tydzień przed wyjazdem codziennie chodziłem spać o czwartej, bo montowałem dla was filmy. A kichać to i tak uważam, że było warto zmontować te filmy, bo na tym z dnia pierwszego, jak oni przyjechali, jest już ponad cztery tysiące wyświetleń. Także wow! Jak dla mnie jest to całkiem niezłe osiągnięcie i bardzo wam dziękuję za to, że oglądacie, wspieracie, komentujecie, lajkujecie i tak dalej. Jechało z naszej grupy około dwadzieścia pięć osób. Dlaczego mówię około? Z tego względu, że parę osób przyjechało później, parę osób wcześniej jechało. Punkt pierwszy. Zakwaterowanie. Osobiście uważam, że nasze zakwaterowanie było naprawdę genialne. To znaczy mieszkaliśmy w Krakowie u rodziny. Wyglądało to mniej więcej w ten sposób, że dziewczyny spały w domu u tej rodziny, a większość chłopaków spała w dwóch namiotach. Ogólnie wyglądało to tak, że jedliśmy śniadania sobie tam, bo nie mieliśmy wykupionych tych talonów na żywność i to było błogosławieństwo, ale o tym opowiem wam potem. Codziennie rano powiedzmy jakieś tam płatki na mleku, no i oczywiście wieczorem jak wracaliśmy, no już taka bardziej kolacja, no nie wiem, o godzinie pierwszej czasami nawet się zdarzało. Ogólnie czemu uważam, że mieliśmy bardzo duże szczęście? Dlatego, że na przykład nasi ludzie z Dominikany byli zakwaterowani czterdzieści kilometrów od Krakowa. Czyli teoretycznie musieli codziennie dojeżdżać czterdzieści kilometrów. A zdarzały się również i takie osoby, które były zakwaterowane, uwaga, osiemdziesiąt kilometrów od Krakowa. No sorry, ale jak ja bym był zakwaterowany osiemdziesiąt kilometrów od Krakowa, to ja bym chyba skisnął, a nie jeździł do tego Krakowa codziennie. Punkt drugi. Organizacja pod względem bezpieczeństwa. Tak, tak, tak. Bezpieczeństwo. Wiele ludzi obawiało się, że w Krakowie będzie jakiś zamach. Czy uzasadnione? Myślę, że tak. Szczerze mówiąc, sam się tak tego bałem. Ale muszę wam powiedzieć, że akurat pod tym względem bezpieczeństwa to było to przygotowane naprawdę super. Także tutaj wielkie honory dla, dla miasta czy, czy dla państwa. W zasadzie nie wiem, kto to przygotowywał, w każdym razie szacun. E, na ulicach było dużo policjantów, Zdarzało się wojsko, było dużo sanitariuszy, byli strażacy. No czyli tak generalnie wszystko, co powinno być. Tak akurat się zdarzyło, nie wiem, niefortunnie może, że akurat musieliśmy skorzystać z pomocy policji, bo koleżanka zgubiła telefon. Podeszliśmy do patrolu, spytaliśmy się, gdzie jest komisariat. Na komisariacie też nas szybko w miarę obsłużyli, także super sprawa. Zdarzyło mi się też skorzystać z obsługi medycznej, czyli byłem w tym szpitalu polowym, z tego względu, że nie wiem, coś po prostu jak spałem w namiocie, to coś mnie ugryzło pod kolanem i mi spuchło i przez dwa dni mi nie chciało zejść, więc już w ten drugi dzień poszedłem do szpitala. Ogólnie też bardzo fajnie, szybko przepisali leki, nie było problemu, fajnie to wszystko poszło. Także pod względem bezpieczeństwa organizacja była naprawdę świetna. Punkt trzeci. Przygotowanie pod ludzi. Tak, i to jest, to jest jeden z tych punktów, w którym troszeczkę, no, mam żal. Żal przede wszystkim, tutaj pokażę wam właśnie zdjęcie. No, teoretycznie powiedzielibyście normalny selfiak, ale gdy przyjrzycie się w to miejsce, o tak, widzicie tą kolejkę? W tej kolejce staliśmy sześć godzin po odbiór naszych pakietów. Tak, staliśmy sześć godzin, bo system się wywalił. Ech. W każdym razie odebraliśmy takie pakieciki. E, tutaj macie zdjęcie, to były takie plecaczki, plecaczki były z wypasem. W plecaczkach tutaj widzicie były także peleryny przeciwdeszczowe, jakieś tam opaski na ręki, jakiś taki ręczniczek niby, jakieś tam modlitewniki, śpiewniki, różne takie pierdoły. Komunikacja miejska, czy była przystosowana pod taką ilość ludzi? Nie. Co tu mieć duże wąty, no po prostu no, są pewne godziny szczytu, kiedy faktycznie ciężko się jest przebić. Ale raz nam się tak zdarzyło, że wracaliśmy trzy i pół godziny wszystkimi środkami transportu. Powiem wam, tamtego dnia ja, ja myślałem, że skisnę, nie? Nawet gdy było ciasno w tych autobusach czy tramwajach, było zabawnie. E, I tutaj pokażę wam parę klipów. No powiem wam, oni byli naprawdę genialni. Ja myślałem, no nie, po prostu genialni byli. Tutaj pokażę wam teraz także klip z autobusu, też jak był napchany i tam weszli z instrumentami i grali. Patrzcie.
W zasadzie największy kryzys tej całej organizacji pod ludzi był wtedy, kiedy szliśmy na plac Misericordi. cztery kilometry szliśmy cztery godziny. Znaczy szliśmy to może jest złe określenie, bo większość żeśmy stali. Zdarzyło się tak, że była wąska dróżka i nagle sobie uwalili ten punkt, wiecie, wydawania żywności. Okej, gdyby to było, wiecie, jeszcze wydawanie żywności dla każdego, no to dobra, stoisz, przynajmniej coś dostaniesz i się cieszysz, tak? No ale tutaj wyglądało to w ten sposób, że po prostu ci ludzie, którzy mieli te talony, szli i zapychali te całe kolejki, a my ludzie, którzy chcieliśmy przejść, po prostu nie mieliśmy jak. I to było głupie, naprawdę. Kolejną głupią decyzją, e, tutaj pokażę wam teraz klip bez dźwięku. E, chodziło o to, że jak widzicie, mnóstwo ludzi, był most i pod tym mostem służba celna sobie postawiła jeden za drugim samochodzik, czyli zrobiło się zwężenie i po prostu wszyscy stali, bo nie było gdzie iść. Dalej też, jak widzieliście, no szliśmy przez, przez różne błocka. E, I tutaj też, jak widzicie ten klip z tym błotem, no to oczywiście dalej za tym punktem, w zasadzie dziwiliśmy się, czemu musimy czekać znowu, a okazało się, że był kolejny punkt wydawania żywności. Dobra, wszystko można wybaczyć, no bo to jednak tyle ludzi, no to ciężko jest kierować, ale jednej rzeczy po prostu nie mogę. Każdy zarejestrowany uczestnik dostawał bilet z numerem sektoru, gdzie ma iść. I teraz zobaczcie ten klip. Właśnie odesłano nas z sektoru dziesiątego, bo nie ma miejsca. I idziemy nie wiadomo gdzie. Wyobraźcie sobie teraz tych obcokrajowców, którym po prostu odmawia się wejścia na sektor, mimo że oni mają bilet. Po prostu ręce opadają. No i popatrzcie na jeszcze jeden klip. Wspaniałe kontrole, cudowne bezpieczeństwo, wszystko kontrolowane. Nikt nie sprawdzał, w jakim sektorze mieliśmy być, no czyli całe bezpieczeństwo wtedy, no można powiedzieć, że szlag trafił. Punkt piąty, pogoda. No tutaj akurat czynnik jak najbardziej nieludzki, ale codziennie lało. W sumie najciekawiej było w niedzielę i pokażę wam, jak mocno lało.
Jak tu pada! To jest straszne! Och. Mam całe mokre stopy!
No, także załapaliśmy się na burzę, ale generalnie było śmiesznie. Punkt szósty. Apka. Tak, Światowe Dni Młodzieży to dość spory event i z kuli tego przygotowano aplikacje na telefony z Androidem i iOS. Od różności takie jak prognoza pogody, jakieś śpiewniki, modlitewniki. To był też rozkład jazdy, co warto zobaczyć, na w Krakowie. Był w niej też rozkład jazdy, także można się było połapać w tej całej komunikacji po Krakowie, także też całkiem przydatna rzecz. No generalnie apka, apka na plus. No wygląd może jakiś niepowalający, ale spełniała swoją rolę i prawdopodobnie działała na wszystkim. Punkt siódmy. Tłumaczenia. Jak dobrze wiecie, nasz papież mówi nie po polsku. Były różne częstotliwości radiowe, na których można było słuchać tłumaczenia. W teorii miało się to odbywać w ten sposób, że wszystko to, co mówi papież, miało być tłumaczone nam na język polski. W praktyce nie. Bo ten pan tłumacz, który tłumaczył, on chyba nie za bardzo umieć tłumacz. Miałem takie wrażenie, że połowę tego, co papież mówi, to on nam nie tłumaczy. Pan się zacinał, pan się zająkiwał, pan miał co chwilę jakieś problemy techniczne. Przepraszam, mamy problemy techniczne i przez trzydzieści sekund cisza. Dobra, ja rozumiem, że trudno jest tłumaczyć w locie, no ale kurczę, wiadomo, że na to wydarzenie przyjedzie tyle Polaków. To weźcie jakiegoś kogoś, kto potrafi to dobrze tłumaczyć i posadźcie go tam, niech on to ludziom tłumaczy. Punkt ósmy. Ludzie świetni. Ludzie, których spotykało się na drogach, a było ich naprawdę, naprawdę dużo. Na drogach, na błoniach, wszędzie, gdzie się spotykało ludzi, byli naprawdę fajni, pogodni. Narobiliśmy dużo różnych zdjęć, które widzicie teraz. Naprawdę byli bardzo przyjacielscy, zbierali się w kupę, chętnie pozowali do zdjęć, czasami się z kimś pogadało, mimo że nie bardzo dało się zaprzyjaźnić, wiadomo, no bo to szansa spotkania się ponownego, no w zasadzie graniczyła z cudem. Ale ogólnie fajnie było tak zobaczyć, poznać ludzi, zobaczyć ludzi z Chin, z Ameryki. Udało nam się też zobaczyć w dzień, kiedy papież przyjeżdżał do Krakowa, go z dosyć bliska. Tutaj pokażę wam teraz klip. No, także trochę czuję się jak wygryw, bo no, pewnie już nigdy w życiu go tak blisko nie zobaczę, więc no, fajnie. I w zasadzie ostatnia rzecz propos ludzi świetnych. W ostatni dzień na placu Misericordi znaleźliśmy tonę jedzenia.
Skąd mamy jedzenie? <laughs> Ej, jak wam smakuje jedzenie z odzysku?
Tam jest więcej jedzenia.
Mmm, pycha. Ja tam się zadowolę moim tym barkiem malinowym, y, pysznym, smacznym. No. Mm.
Pokazywałem wam ten klip, gdzie tak bardzo mocno padało na placu Misericordi. Dużo ludzi w tym momencie, jak widzieli, że idzie ta burza, po prostu zerwali się, wręcz, no niektórzy nawet biegli. Po prostu zaczęli masywnie wychodzić z tych sektorów, przy czym zostawiali dużo rzeczy, no mówię wam, niepozaczynane tymbarki, no zresztą zobaczcie sami.
Właśnie znalazłem Oshi i sobie piję. Oczywiście Oshi było zamknięte. Powiem wam, że nigdy nie piłem takiego cuda, ale to smakuje trochę jak... Jak pijecie wapno, to takie z cytryną, to to tak, tak właśnie smakuje.
Kolejna Nutella!
<laughs> Mamy też Kinder Bueno, miam. Taki baton.
Wszystko mamy tym barku po prostu tak jakby całe zgrzewki przywieźli. Całe tiry Nutelli <laughs> tym barku.
Ej, otwórzmy sklep!
<laughs> Otwórzmy
Już za późno. <laughs> Korzystajmy co
Ej, właśnie, już tu nikogo nie ma prawie. Wszyscy se poszli.
Sektorów.
Nie.
Stoisko co? Pamiątki?
Pamiątki. <laughs>
To który sektor teraz zbieramy?
Tak? O, Kinder Bueno dla mnie bardzo chętnie.
Mam jeszcze jedno.
O ja.
To było coś, czego chyba jeszcze więcej nie doświadczyłem. Faktem jest, na Woodstocku można było znaleźć ciekawe rzeczy, takie jak na przykład, no na przykład kolega skompletował cały namiot. No, ale żeby tak znaleźć jedzenie na Woodstocku, to, to nie. Także to było całkiem fajne. Aj, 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 trochę może siara, nie wiem, w każdym razie śmiesznie było. No i słuchajcie, moi drodzy, to w zasadzie wszystko, co chciałem wam opowiedzieć o Krakowie. Znaczy ogólnie, no mówię, jakoś specjalnie mnie to wszystko tak nie porwało, nie jestem jakiś taki wow, wow, to były najcudowniejsze dni mojego życia. Było fajnie. I na tym poprzestańmy. Korzystając z okazji, chciałbym wam jeszcze przypomnieć, że z kuli S D M-ów pojawią się jeszcze dwa filmiki. Jeden filmik e, z odpowiedziami na pytania, które zadaliście Angelice, ale niestety przez to, że mieliśmy bardzo mało czasu, nie udało się tych filmów nagrać z nią, więc po prostu przez Facebooka ja zadam jej te pytania i po prostu przeczytam wam to, co ona opowiedziała. I drugi filmik e, będzie to filmik, e, jak oni na Dominikanie używają mediów społecznościowych. To jest całkiem ciekawa sprawa, mogłaby się wydawać oczywista, że używają ich tak samo jak my. Nie zgodzę się, jest zupełnie inaczej. Więc jeżeli interesują Was te dwa tematy, to subskrybujcie, żeby być na bieżąco i oczekujcie nowych filmów. Trzymajcie się, to tyle z mojej strony. Na razie!